Cześć, tęskniliście? Ja trochę tak. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, czy zły, ale chyba dobry, nie? I pomyślałam, że pierwszym filmikiem to będzie taki filmik, mega filmik, który się pewnie podzieli na dwa, może trzy, nie wiem, to zależy, ile tego wyjdzie. To nie jest tyle unboxing, co haul, chyba tak się to wymawia, bo no, paczki wiadomo, że otwierałam przez te pół roku, trochę na początku było mi dziwnie tak bez kamery, no i trochę się tego nazbierało, no to lecimy. Pierwsza manga to tutaj, jak widzicie, ósmy tom Tokyo Aliens. O, pamiętam, żeby tu pokazywać grzbiety. O, tak. No i tutaj w tej mandze obowiązkowo patrzymy pod obwolutę. Tutaj nie ma nic, ale tu zawsze coś jest ciekawego. Ale tym razem mało ciekawe. Dobra. O. Tak wygląda w środku. Mam tutaj naprawdę potężne i zastanawiam się, gdzie to odkładać, ale chyba mam nadzieję, że się tu zmieszczę. Jak nie, to coś wymyślę. Dobra, dalej. Bezsenność po szkole, tom już dwunasty. Trochę się boję tego trzynastego tomu zakończenia, bo tak... Ach, boję się po prostu, co będzie tutaj z naszą główną bohaterką. Mam nadzieję, że pozytywnie. Ale bardzo przyjemny tytuł i jakby się nie skończył, to, to na pewno zostanie w mojej półeczce, bo jak zazwyczaj tego typu tytuły mniej mi, że tak powiem, wpadają w łapki, to ten bardzo mi się spodobał. Ok. Yy, teraz tak, zielona manga czy pistacjowa. Chłopak, który jej się spodobał, wcale nie jest chłopakiem, tom drugi. Ona jest tutaj, prawda, tak samo jak pierwszy tom. Taka szaro, biało, ostro zielona. O, tak tutaj to wygląda. Powiem, że nie wiem, jakoś pierwszy tom mi się bardzo podobał, drugi jest ok, ale to już, no nie wiem, jakoś troszeczkę mniej mi się podoba, ale mam nadzieję, że trzeci znowu nadrobi. Ok, teraz tak, tutaj w miarę nowość, pierwszy tomik Niny z Gwieździstego Królestwa i o, tak tu wygląda z boczku, z tyłu. Nie wiem, czy to widać, troszeczkę się tutaj tak mieni, takie gwiazdeczki. No w końcu Gwieździste Królestwo. No i e, kolorowych stron tutaj e, brak, pod obwolutą nie ma nic za bardzo ciekawego. Jeśli chodzi o samą historię, to wygląda taką sympatyczną. Zobaczymy, jak się to e, rozwinie. Jak na razie daję jej szansę, drugi tom e, kupuję e, na pewno.
Cat Street. Tutaj tom pierwszy. Jeśli chodzi o tą mangę, to ta sama autorka narysowała Hana Yori Dango. Bardzo, bardzo, bardzo długą mangę, która się no tak średnio zestarzała. Moim zdaniem przede wszystkim początek. Ale jak ktoś jest zainteresowany, no to są różne dramy, live'y, anime. Bo myślę, że nie ma co liczyć, żeby w Polsce się pokazało, bo jest po prostu za długie. Atelier Spiczastych Kapeluszy, tom trzynasty. O, tak wygląda. Przy okazji zobaczmy tutaj. Jest oczywiście zlaczek. I tutaj, o. Jestem ciekawa, czy yy, wydadzą u nas jeszcze kuchnię. Byłoby fajnie. I inne też mangi tej autorki. E, oprócz tego e, wydają, wyjdzie w grudniu artbook z tej serii. Pierwszy artbook z tej serii był jakoś straszliwie drogi, było mało grafik, a teraz ma wyjść w grudniu po angielsku artbook i żebym Was nie skłamała, gdzieś koło dwudziestu dolarów będzie kosztował, więc nie jakaś straszna cena. Ładny, kolorowy, ja na pewno zamawiam. E, skąd zamówić? No, są sklepy jak Atom Comics, Libresto, można oczywiście na Amazonie, chociaż ich sposób pakowania mnie przeraża, ale no bo wrzucają wszystko do kopert, niby twardszych, ale tak różnie. No, ale, ale no, na pewno będę zamawiać. Co tu dalej? Moja gwiazda, tom trzynasty. O, tak. Tu też powoli już idziemy do końca, więc byśmy na coś nie wpadli bardzo. I do tego oczywiście jeszcze tom czternasty. Mm, jeszcze boczek. Tutaj trochę ze środka. Myślałam, że koteczek. <laughs> Ok. Trochę inna <laughs> manga. Izak, tom trzeci. Niedługo, w sumie chyba już nawet jest czwarty. Nie wiem, mnie ta manga nawet podeszła. Trochę jest pustawa czasami, to znaczy, że no... Yy, znaczy, no nie mówię, że nie ma tutaj żadnych, prawda, teł, ale no tak jak tutaj widać. Natomiast ogólnie mi się podoba ten tytuł. Całkiem, całkiem fajny. Oczywiście nie jest to saga winlandzka, ale, ale całkiem spoko. E, co tutaj mamy dalej? E, Spy Family, Spy and Family, jak kto woli. Tom czternasty. O.
Pod obwolutą <laughs> w wersji młodszej. Pewnie tutaj, o tak. Manga podobno się trochę zepsuła. Ja tu się przyznam szczerze, że utknęłam gdzieś na ósmym tomie, bo zaczęłam czytać inne mangi. Yy, więc yy, no, nie wiem jeszcze na ile się zepsuła, ale no i tak te, na tyle mi się podobają te pierwsze tomy, że pewnie się nie pozbędę, no chyba że mnie wybitnie wkurzą, więc jak na razie zbieram, a wychodzi na tyle powoli, że można. Ok, co tutaj dalej? Na kocią łapę, tom ósmy. Bardzo fajna manga, bardzo taka przyjazna, z milusim kotkiem. Zawsze mamy tutaj troszeczkę z perspektywy człowieka, prawda, z perspektywy kotka. Wszystko fajne. Jedyne, czego nie lubię tej mandze, to że jest taka trochę sztywnawa. No taka jest, o. Nie, nie za bardzo mi to ten. Wolę, kiedy manga się lepiej tak wygina, ta jest taka jak z kartonu ta obwoluta. Tu jest tu ósmy, a tutaj jeszcze tom dziewiąty. O, słodziak. No i tutaj tak to wygląda. No. Więcej kotków. Zawsze w tych mangach robi się coraz więcej kotków. Ciekawe dlaczego. Okej, co dalej? Marriage Toxin, tom dziewiąty. Zawsze tutaj zapominam, że mam pokazywać <laughs> wszystkich stron, ale staram się. Okej. <laughs> Ta manga nadal mnie bawi. Jestem ciekawa, jak ona się skończy, chociaż przypuszczam. No i tutaj jest tom dziesiąty, też Marriage Toxin. Jak trochę czasu minęło, więc z niektórych mang mam dwa lub nawet, prawda, trzy tomy. Fajnie pod obwolutą. O. Tutaj się nawet roz, rozkłada. O. Tak. Ok. No i w środku. <laughs> Zawsze coś trafię trochę, ale spoko, nic strasznego. Dobra, co dalej? E, Skip and Loafer. Piątka. I nie ukrywajmy, szóstka. Gdzieś chyba jest jeszcze nawet siódemka. <laughs> Niesamowicie taka przyjazna manga. Zawsze pod y, tutaj obwolutą są jakieś dodatkowe historyjki albo coś na śmiechy. Niesamowicie podoba mi się tutaj i główna bohaterka, i jej przyjaciele są po prostu świetni. Czasem w niektórych z nich widzę młodą siebie <laughs> lub nawet starszą. Naprawdę bardzo sympatyczny tytuł. A, Ja się przy tym świetnie bawię. Jest też anime, także jeżeli y, nie macie mangi, a chcecie zobaczyć, czy Wam się podoba, to jak najbardziej polecam też anime. Y, Ze starszych, że tak powiem, mang, znaczy starszych, ale nowe wydanie. Tutaj mamy G T O, tom piętnasty. Znowu bez kolorowej strony. Raz są, raz nie ma. <laughs> Także tak, różnie. I do tego oczywiście tom szesnasty. Tu też bez kolorowej strony. Za to śmiesznie to wygląda, bo o, <laughs> ta sama grafika. A, w sumie jest kolorowanie na <laughs> wolucie poprzedniego tomu. Okej, nie wnikajmy. To Onizuka. Czasem człowiek już zapomniał, co oni tam robili, różnych dziwnych rzeczy. Okej, dalej mamy tak, Kindergarten Wars, tom trzeci, gdzieś jest drugi, to Wam też pokażę. O. Zawsze pod spodem jest alternatywna okładeczka i tutaj taka jeszcze rozkładówka, że tak powiem, statystyki, kto w czym jest dobry, ile ma lat, prawda, takie różne rzeczy, niektóre trochę śmieszne. Powiem, że ta manga jest zabawna, mnie śmieszy, szczególnie nasza główna bohaterka, która po prostu poszukuje swojej miłości, ale no, wychodzi jej to średnio. Okej, co tutaj dalej? Hanako, tom dwudziesty pierwszy. O, tu też zawsze coś jest pod obwolutą. Tu jakichś spoilerów nie trafić wybitnych. Okej. I powiem Wam, że jeszcze tego bardzo dużo tutaj jest, więc na pewno to podzielimy, bo nie ma szans. Ale nie narzekajmy, lećmy dalej. E, tutaj manga Egmontu, e, Twisted Wonderland. Ja powiem tak, te mangi są moim zdaniem słabe, ale ładne. Na takiej zasadzie bym <laughs> powiedziała. Więc y, jeśli chodzi o treść, to tutaj jest to takie no, niewybitne. Bym powiedziała, że ta manga jest taka chyba tylko po to, żeby tam, nie wiem, przedstawić dużo ładnych postaci. Natomiast jeśli chodzi o fabułę, no to nie jest jakaś wybitna, przynajmniej <laughs> moim zdaniem, ale no, mimo wszystko kupiłam przynajmniej pierwszy tom znowu tego królestwa, mam też pierwszy tom, prawda, Lewków. Natomiast ja zupełnie nie, za, znaczy może nie, że zupełnie, w większości nie lubię mang na podstawie Alicji, więc nie mam tej pierwszej serii właśnie, która jest, nawiązuje do Alicji. Co dalej? Solo Leveling, czwarty tutaj tom. Podobno ma być live z Netflixa, dzisiaj się chwalili. Zobaczymy, jak mi to wyjdzie. No i do tego tom piąty, również Solo Leveling. A. Nie wiem, czy czytacie, czy Wam się podoba. Jest anime, będzie live, mega popularny, więc polecam też, bo mi akurat się całkiem spodobało. Ok, znaki naszych uczuć. E, Tutaj jest tomik ósmy, tu nigdy nie ma nic ciekawego pod spodem. Manga przesłodka, o tak powiem. <laughs> Tu z tatusiem. Nasz główny bohater, z tatusiem dziewczyny, żeby nie było. I tutaj jest do tego, wzięłam edycję specjalną, więc jest tutaj buklet. Teraz nie jestem pewna, czy on był do ósmego czy do dziewiątego, tak czy siak Wam pokażę. Tutaj nawet cały, żebyście wiedzieli, czy Wam się taki buklet podoba. Te buklety zazwyczaj są dosyć króciutkie, mają dodatkowe takie ładne graficzki. Kiedy nie ma artbooka, no to można powiedzieć taki mini artbooczek. Ja osobiście bardzo lubię te edycje specjalne i cieszę się, że w ogóle w Polsce wychodzą edycje specjalne, bo no kiedyś <laughs> nawet nie mogliśmy pomarzyć o czymś takim, a teraz kurczę, buklety, edycje specjalne, tylko się cieszyć. O, jak widzicie, tam był taki kaczeń z artbookiem, tu jest dodatkowa historia. Śmiesznie tak zrobiona, że to jest tak zielono, prawda, to jak przychodzi taki, powiedzmy, że czerwień. O, tutaj kto ma jakie oczka. O, tak, do siódemki. To nawet było, a ja Wam pokazuję ósemkę. Siódemkę Wam mogłam pokazywać, może jak Wam pokazywałam to. Nie wiem, ale buklet jest ładny, więc chyba nikt nie będzie narzekał. Dobra. I teraz tutaj znaki naszych uczuć, tom dziewiąty. Szkoda, że tutaj gdzieś nie ma tych stron kolorowych, no ale co zrobić. Tak mi się wydawało, że to było do poprzedniego <laughs> tomu. A tak to jest, jak się dłużej nie nagrywa. Zielara, tom już trzynasty. Chyba zapowiedzieli trzeci sezon anime. Ja skończyłam już prawie drugi sezon. Jakoś bardziej zawsze w mangach siedzę niż w anime, ale mam głębokie postanowienie zmiany tego i mam, będę sobie oglądać więcej tych anime, tym bardziej, że mam gdzie. Tak, mam Crunchyrolla. Zresztą każdy może mieć. O.
Ja nie wiem, jak Wy oglądacie, ja zawsze oglądam po japońsku z napisami po angielsku. Fajnie byłyby były napisy po polsku, ale po angielsku też mogą być. Całe życie żeśmy tak, yy, tak powiem, <laughs> tak czytali po angielsku, no więc jesteśmy przyzwyczajeni. Jakoś, nie wiem, dubbing angielski mi by przeszkadzał. Yy, co dalej? Tutaj mamy Frieren, U kresu drogi, tom dziesiąty. O, tak w środku. Dobra, żebym nie zapomniała jeszcze boczek tył. Ok. I do tego tutaj jeszcze Frieren tom jedenasty. O, tak, tak. No. Ok. I tak sobie myślę, że to będzie chyba dobre miejsce, żeby przerwać, bo potem mi się może dziać różne dziwne rzeczy z aparatem, który uzna, że to za długie, więc tutaj przerwiemy. Więc do następnego razu ja nagrywam to od razu, wy to zobaczycie pewnie na następny tydzień, bo no, to chyba była połowa, <laughs> albo nawet nie. Więc na razie dzięki, cześć!